Heja, tu Rose. To dla tych wszystkich kobiet, którzy, które uwielbiają być adorowane w klubach, dla tych wszystkich kobiet, które są silne i dla tych wszystkich kobiet, co stawiają miłość ponad wszystko, ale też nie wstydzą się swoich przyjaciół. Wsłuchajcie się w ten flow, wsłuchajcie w te, się w ten beat i poczujcie moją energię. Ignoruję swoją bolidę za moimi przyjaciółmi, chcę im dać wiele więcej miłości niż ja miałam. Ja już nie mogę, kończy mi się mojego życia gra. Kolekcjonuję tutaj gry, znów zapisuję dzień. Ona nie lubi gorzkie mnie, a czekoladę z chęcią gorzką zje. Ona lubi gorzkie mnie, a czekoladę z chęcią gorzką zje. Każdy mówi mi, że jesteśmy dla siebie stworzeni, ale co to znaczy, to nie wiem dziś. Jestem bad bitch. Jestem bad bitch. Działasz na mnie mała jak Xanax. Dawaj na party mała, bo jesteś boginią świata powstania. Spotkałaś dziś słodkiego drania. Ma wiem. Słuchaj, ja to wiem. Słuchaj, mała, wiem, że to dla ciebie nic. Zjarać się ze mną być. Twierdzę mnie od dziś. Koksa jako dragi gry. Miłość zepsuje dzień, a w tej grze jestem queen of the game. Miłość zepsuje dzień, a w tej grze jestem queen of the game. Kochasz mnie za to, że jestem sławna, to ale ty to skradłaś moje serce niczym szklanka dobrej whisky. Pójdziemy razem do dealera, niech da nam Love, sex, drugs, love, sex, drugs, love, sex, drugs, love, sex, drugs. Czytaj skrót L S D. I pójdziemy do nieba dziś. Pójdziemy do nieba dziś. A ty dziś tańczysz mi swoją bad bitch. I już wiem, z kim jesteś w tym klubie tej nocy, miś. Znasz mnie przecież nie od dziś. Znasz mnie przecież nie od dziś. Love you. I'm a little sweet bitch.